Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałam trochę opowiedzieć o zmęczeniu. Zanim powiem coś więcej, to najpierw będzie takie pytanie do autorefleksji. Chciałabym, żebyście Państwo teraz zadali sobie takie pytanie. Czy czujesz permanentne zmęczenie, mimo że starasz się wysypiać? Każdy we własnym zakresie. Opcje są takie: tak, codziennie i nie wiem dlaczego. Tak, ale to z powodów zdrowotnych. Raczej tak, czasem może to pogoda, albo nie, zawsze czuję się pełen energii, albo trudno powiedzieć. Także tak zachęcam do zastanowienia się, odpowiedzenia sobie samemu. Jeżeli mamy, to chciałabym pokazać wyniki jednego z sondaży, który był na jednym z portali internetowych. Z tego wynikało, że wśród osób, które zaglądały właśnie do tego konkretnego portalu i też czytały artykuł na temat przyczyn zmęczenia, aż 73% osób odpowiedziało tak, codziennie i nie wiem dlaczego. Osoby, które odpowiadały nie, zawsze czuję się pełen energii, to były tylko 3% osób. Także jest to, jak widać, bardzo mało. Na szczęście jest tak, że nie jest to też reprezentatywna grupa, ponieważ były to osoby, które chciały przeczytać artykuł na temat zmęczenia, więc nie jest to bardzo pesymistyczny wniosek mimo wszystko. Można powiedzieć, że tak w ostatnim czasie wiele też na temat zmęczenia jest różnych informacji w mediach. To, jakie, można powiedzieć, wyrażenia są wyszukiwane, to wiemy, że na przykład ludzie często szukają takiego hasła na zmęczenie, senność, osłabienie, zmęczenie albo stres, zmęczenie. Takich informacji poszukujemy. Z danych Głównego Urzędu Statystycznego z roku 2015, czyli całkiem aktualne dane, wynika, że 64% Polaków skarży się na zmęczenie kilka razy w tygodniu. Także wydaje się, że też to jest dosyć dużo, 64%. A co piąty Polak zmaga się ze zmęczeniem codziennie. Takie są przynajmniej deklaracje w tej sprawie. Co ciekawe, grupa tych przemęczonych osób są to głównie ludzie młodzi do 44 roku życia. Co jeszcze wiadomo? Wiadomo, że kobiety skarżą się na zmęczenie fizyczne i psychiczne. Mężczyznom łatwiej przyznać się akurat do zmęczenia psychicznego bardziej niż do zmęczenia fizycznego. Wiadomo też, że jako Polacy też pracujemy dużo. Ponad 30% osób pracuje dłużej niż 8 godzin dziennie i też około 30% twierdzi, że nie była na urlopie w ciągu ostatniego roku. Tak sytuacja wygląda. Z tych osób przemęczonych około połowa też twierdzi, że nie podejmuje żadnej aktywności w czasie wolnym, co powoduje, że też trudno to zmęczenie zredukować.
Z badań mojej koleżanki, która się zajmuje zmęczeniem, pani Joanny Urbańskiej, wynika jeszcze coś takiego, że na przykład osoby, które są bardziej zmęczone, to są te, które mają albo bardzo wysokie dochody, albo bardzo niskie. Czyli najmniej zmęczeni są ci, którzy mają średni poziom zamożności. I teraz jak można to wyjaśnić? Wydaje się, że tak naprawdę to jest też kwestia takiego też dopasowania naszych możliwości do wymogów sytuacji. Okazuje się na przykład, że to, czy my bardzo dużo pracujemy, czy ta praca jest ciężka, to wcale nie wpływa na to, jak bardzo jesteśmy zmęczeni. Okazuje się, że ważniejsze jest to, na ile też dopasowujemy to, co robimy, do naszych możliwości. Są osoby, które potrzebują więcej aktywności, więcej zmian, a są osoby, które właśnie potrzebują więcej takiego czasu wyciszenia, spokoju, pobycia też czasami samemu. Co jeszcze wiadomo? Wiadomo, że tylko niewielki odsetek ludzi odczuwa tak zwane zmęczenie chroniczne. To jest takie zmęczenie, które już można by powiedzieć jest pewnym stanem chorobowym i mimo, że czasami ludzie twierdzą, że może są zmęczeni chronicznie, to tak naprawdę to jest rzadko spotykane, można by powiedzieć. Co jeszcze wiadomo? Wiadomo, że samo zmęczenie to jest coś, czego raczej nie lubimy. Ja sobie pomyślałam o tym, że to jest podobnie jak z uczuciami niektórymi, które ksiądz Krzysztof Grzywocz nazywa uczuciami niekochanymi. W tym przypadku też jest bardzo podobnie. Wydaje się, że nie lubimy być zmęczeni, raczej staramy się unikać tego stanu. Robimy wszystko, żeby, można by powiedzieć, być jak najbardziej wypoczętym, jak najbardziej aktywnie pracować. Też w reklamach znajdziemy różne informacje na temat specyfików, które możemy przyjąć i które powodują, że jesteśmy mniej zmęczeni. Były takie, które na przykład, jak było w reklamach, dodadzą nam skrzydeł na przykład. Także są to bardzo różne takie zachęcające reklamy. Na dłuższą metę nie jest to zbyt skuteczne, jak się okazuje. Teraz chciałabym opowiedzieć o zmęczeniu w trzech takich sferach, możemy powiedzieć, funkcjonowania człowieka: sferze cielesnej, sferze psychicznej i trochę o sferze duchowej. Jest tak, że jesteśmy całością, więc trudno by to było tak rozdzielić, niemniej jednak na użytek tej konferencji spróbuję to trochę rozdzielić. To zmęczenie może dotyczyć albo jednej z tych sfer, albo wszystkich. Może być tak, że tutaj mogą być różne kombinacje. Jeśli chodzi o pierwszą sferę, czyli ciało, to takie zmęczenie fizyczne, to taki stan zmęczenia określa się jako stan wyczerpania organizmu w wyniku podjętego wysiłku psychicznego lub fizycznego. Jeżeli on jest duży, to wówczas Można by powiedzieć, że odczuwamy to jako stan takiego wyczerpania. To zmęczenie fizjologiczne nie zawsze też musi być uświadomione. To, co wiadomo, to czasami organizm po prostu odmawia posłuszeństwa i dalej nie możemy wykonywać czynności, które robimy i wtedy ewidentnie jest sygnał, że to jest już zbyt duże przeciążenie. To, co może wpływać na takie zmęczenie w tej sferze ciała, to na przykład mało ruchu. Wiadomo, też wynika to z jednych badań, że dla osób, które pracują przy biurku, wystarczy taka aktywność około 20 minut, na przykład spacer albo jakieś lekkie ćwiczenia fizyczne 3 razy w tygodniu. 3 razy w tygodniu po 20 minut wystarczy, żeby przez następne półtora miesiąca nie czuć się zmęczonym. Także okazuje się, że to wcale nie trzeba aż tak dużo na to czasu. Kolejny czynnik, który sprzyja temu zmęczeniu takiemu fizycznemu, to na przykład to, że pijemy za mało wody albo brakuje w organizmie jakichś konkretnych substancji, może to być żelazo na przykład, wiadomo, że wówczas też jest do naszych tkanek dostarczanego mniej tlenu. A także taką przyczyną zmęczenia, można powiedzieć fizjologiczną, jest też niedoczynność tarczycy. Czyli można powiedzieć, że taki pierwszy sygnał w momencie, kiedy czujemy się zbyt długo zmęczeni, to warto na przykład zbadać sobie poziom TSH po prostu. Także potem dopiero szukać innych możliwych przyczyn. Jeśli chodzi o tą sferę cielesną, to można by powiedzieć, że czasami odpoczynek jest dosyć prosty, bo w momencie, kiedy jesteśmy zmęczeni fizycznie, to może czasami wystarczy zaprzestać tej aktywności. Po prostu może to przynieść odpoczynek. Bardziej skomplikowana jest sprawa, jeśli chodzi o sferę psychiczną. Co do zmęczenia takiego psychicznego, to psycholodzy twierdzą, że jest to taki stan subiektywny, który odczuwamy i on może być spowodowany właśnie wysiłkiem umysłowym, takim jak intensywne myślenie, analizowanie, planowanie, przeżywanie różnych emocji na przykład. Jest też tak, że nie zawsze to zmęczenie takie psychiczne jest związane z konkretnym wysiłkiem umysłowym. Czasami może być tak, że po prostu czujemy się zniechęceni, znudzeni albo nie jesteśmy zainteresowani jakąś aktywnością i to też powoduje zmęczenie. Czyli to jest taki pewien paradoks, że nie zawsze musi to być akurat właśnie wysiłek, czasami może to być właśnie takie znudzenie czy zniechęcenie. Objawem takiego zmęczenia w sferze psychicznej będzie na przykład jeśli chodzi o somatykę, ból głowy, ospałość, jeśli chodzi o takie umysłowe symptomy, to problemy z koncentracją uwagi. To wystarczy, że sobie pomyślimy o takich sytuacjach, kiedy byliśmy bardzo niewyspani, bardzo zmęczeni, wówczas też bardzo trudno skoncentrować swoją uwagę. No i też mogą być takie symptomy na poziomie emocji naszych, czyli niepokój, pewna apatia czy rozdrażnienie. Mogą to być właśnie też indywidualnie, ale różne stany emocjonalne.
Jeśli chodzi o właśnie tę sferę taką tego zmęczenia psychicznego, to wyróżnia się trzy typy zmęczenia. Też warto wiedzieć, że takie są trzy różne typy i można by próbować też rozpoznać, jak jesteśmy zmęczeni, który to będzie rodzaj zmęczenia. Wyróżnia się zmęczenie ostre, umiarkowane i przewlekłe. Jeśli chodzi o to zmęczenie ostre, to ono jest spowodowane bardzo takim maksymalnym, intensywnym wysiłkiem psychicznym lub fizycznym i ono jest dosyć krótkotrwałe i może też szybko ustąpić. Czyli w momencie, kiedy możemy być maksymalnie zmęczeni, ale kiedy odpoczniemy, wówczas no można powiedzieć, że jest to taki stan krótkotrwały. W porównaniu z tym ostrym zmęczeniem to umiarkowane pojawia się w wyniku takich wysiłków, można by powiedzieć, o umiarkowanym natężeniu. No i ono się będzie różniło siłą natężenia i też łatwo je zredukować. Co do zmęczenia przewlekłego, to to jest taki rodzaj zmęczenia, który jest spowodowany tym, że za mało po prostu odpoczywamy, że jest długi okres czasu, kiedy po prostu w ogóle nie ma tego czasu na odpoczynek. Jest to spowodowane nadmiernym obciążeniem różnymi zadaniami, może być też związane z jakąś chorobą fizyczną czy złą organizacją pracy. Wiadomo, że w przypadku tego zmęczenia przewlekłego jest tak, że odpoczynek nie zawsze je likwiduje. Naprawdę trzeba długo odpoczywać, żeby to zmęczenie przewlekłe zredukować. Z badań Joanny Urbańskiej nad zmęczeniem też wynika, że jeszcze można wyróżnić takie zmęczenie życiem codziennym, czyli w temacie rekolekcji, to co jest. I teraz czym będzie tak właśnie w takim ujęciu psychologicznym to zmęczenie życiem codziennym? Jest to zmęczenie psychiczne, które przejawia się taką niechęcią wobec wszelkiej aktywności dnia codziennego, czyli różne czynności, które na co dzień wykonujemy, no są, można by powiedzieć, też wykonywane z taką niechęcią. One mogą być wykonywane oczywiście, tylko nie ma w tym takiego dużego zaangażowania. Dotyczy to zarówno takich czynności psychicznych, jak planowanie, czytanie, aktywności fizycznej, chodzenie, sprzątanie. Takim małym symptomem może być na przykład to, że wolimy skorzystać z windy niż chodzić po schodach, więc takie drobne, drobne sygnały w tym względzie. No i też może być niechęć właśnie do takiej aktywności społecznej, czyli kwestia takiego braku zainteresowania tym problemami społecznymi czy spotkaniami towarzyskimi. O tym zmęczeniu życiem codziennym można by powiedzieć, że ono nie jest ani takim ostrym zmęczeniem, ani nie jest przewlekłe i też na pewno nie jest patologiczne. Czyli to jest po prostu taki stan, który nam codziennie co jakiś czas może towarzyszyć i on jest pewnym sygnałem. I może wynikać przede wszystkim z takiego w danym momencie, w danym czasie niedopasowania wymogów sytuacji do naszych możliwości, do naszych jakichś właśnie preferencji w zakresie aktywności. Też myślę, że ciekawą rzeczą jest to, że jesteśmy zmęczeni nie tylko w momencie, kiedy już te wysiłki różne podejmujemy, ale też podczas przewidywania lub planowania tych aktywności. Czyli wystarczy, że zaczniemy bardzo intensywnie myśleć o tym, co nas czeka, no to już możemy się tą aktywnością zmęczyć, zanim ona w ogóle nastąpi. Co jeszcze właśnie wynika z badań na temat tego zmęczenia psychicznego, odwołuję się też do tej samej autorki, że bardziej zmęczone są osoby żyjące same, czyli osoby, które żyją bez żadnej bliższej rodziny albo nie będące w związku, czy nie mające jakichś bardzo bliskich relacji. One są częściej i bardziej zmęczone. Może to wynikać z tego, że po prostu bycie w relacji pozwala zredukować to zmęczenie. Tak by wynikało też z tych badań. Zmęczeniu ponadto sprzyja też wielość wyborów różnych, czyli jest tak, że w życiu, kiedy mamy więcej w różnych sytuacjach możliwości wyboru, więcej opcji, to jesteśmy bardziej zmęczeni w takiej sytuacji. Zresztą tak na marginesie też były takie badania nad poczuciem szczęścia, z których wynikało, że w momencie, kiedy mamy do wyboru więcej opcji, to jesteśmy mniej szczęśliwi. Także z wielu powodów <laughs> też nie warto mieć dużo opcji do wyboru. Też z takich właśnie najnowszych badań, które były przeprowadzone całkiem niedawno przez właśnie panią Joannę Urbańską, to z nich też wynika, że ludzie młodzi, bo ona akurat badała studentów w tych kolejnych badaniach, to sytuacja wygląda tak, że bardziej zmęczeni są ci, którzy prokrastynują, czyli odwlekają różne czynności. Mniej zmęczeni, no przeciwnie ci, którzy robią to różne rzeczy na bieżąco. Też to zmęczenie idzie w parze z niskim określeniem celów zawodowych, czyli jeżeli ktoś nie bardzo ma te cele określone, może być bardziej zmęczony. I też w momencie, gdy ludzie też nie zauważają, jak sami się przyczynili do różnych sukcesów w swoim życiu. Czyli to tak jest, że jeżeli wyjaśniamy na przykład jakieś powodzenie czymś zewnętrznym, a nie zauważamy, że też mamy swój udział w tym, no to wówczas też to idzie w parze z większym zmęczeniem. To tak kilka takich w tym obszarze ciekawostek. Poza tym też zmęczeniu sprzyja perfekcjonizm. W momencie, kiedy stawiamy sobie zbyt wysoko poprzeczkę i nie można tego celu osiągnąć, to jesteśmy bardziej niezadowoleni i możemy być bardziej zmęczeni i mieć też taki obniżony nastrój. I kolejna sprawa, jeszcze może o dwóch powiem, jeśli chodzi o takie czynniki sprzyjające, to na przykład nieumiejętność mówienia nie sprzyja zmęczeniu. I myślę, że nie chodzi tutaj tylko o to, że jesteśmy wówczas bardziej obciążeni różnymi zadaniami, ale też chodzi o emocje, które się wówczas pojawiają. Na przykład może tak być, że na coś się decydujemy, nie chcieliśmy, tego akurat robić, wówczas też to może się pojawiać złość, która jak jest niewyrażona, to też powoduje bardziej depresyjne nastroje, tak można by powiedzieć. I wreszcie cechy temperamentu. Tutaj od jakiegoś czasu widzicie Państwo właśnie akurat taki wykres, który pokazuje, jakie są typy temperamentu. Nie będę się na tym bardziej skupiać, chodzi tutaj o melancholika, choleryka, flegmatyka i sangwinika, ale chciałabym zwrócić uwagę na jedną rzecz, że te cechy temperamentu mogą też sprzyjać temu, że jak nie będziemy postępować w zgodzie z własnymi cechami, to możemy być bardziej zmęczeni. Na przykład, jeżeli ktoś jest introwertykiem, to może go męczyć nadmiar na przykład relacji, nadmiar ludzi wokół siebie. Wówczas też takim, można by powiedzieć, najlepszą opcją będzie też zachowanie umiaru, jeśli chodzi o kwestię bycia z ludźmi w różnych też kontaktach, częstości tych kontaktów. Z kolei osoba, która jest ekstrawertykiem i spędza czas sama, wówczas może być bardzo tym faktem znudzona, też zmęczona, czyli można by powiedzieć, że każdy potrzebuje czegoś innego. Czyli tak naprawdę najważniejsze jest takie dopasowanie tego, co robimy na co dzień i jakie stwarzamy sobie sytuacje, do tego, jakie mamy też cechy, jakie u siebie rozpoznajemy. I jakby odpowiedzieć na pytanie, jak odpocząć, to myślę, że trudniej jest odpocząć w przypadku takiego zmęczenia właśnie psychicznego, bo w przypadku fizycznego możemy zaprzestać aktywności, a trudno przestać myśleć. To jest znacznie trudniejsze zadanie do wykonania, ale pomóc też może taka aktywność fizyczna. I też na pewno macie Państwo takie doświadczenia, że ta aktywność fizyczna pomaga odpocząć po prostu psychicznie. I tutaj miałabym taką jedną właściwie wskazówkę, że w momencie, biorąc pod uwagę to, co powiedziałam do tej pory, że w momencie, kiedy czujemy się zmęczeni, to ważne jest, zanim na przykład pójdziemy spać i odpoczniemy, to warto też sobie tak świadomie projektować to nasze życie, czyli też aktywności, które podejmujemy i dostosowywać do tego właśnie, jakie mamy możliwości czy potrzeby. I niektórzy potrzebują więcej wyciszenia, inni więcej zaktywizowania. Chodzi o to, żeby to dopasowanie było. I wreszcie sfera duchowa. Tutaj powiem niewiele. To zmęczenie duchowe najtrudniej rozpoznać i psycholodzy też niewiele mają do powiedzenia na ten temat. Mogą wskazać pewne przejawy, ale taką naturę tego zmęczenia takiego duchowego to zgłębiają teolodzy. Mi się bardzo tutaj kojarzy takie pojęcie jak acedia. Jest to coś, co pewnie nie jest tożsame z tym zmęczeniem duchowym, ale w przypadku tej acedii wydaje się, że też takie zmęczenie jest pewnym elementem w tym stanie. W katechizmie Kościoła katolickiego można znaleźć taką definicję, że ta acedia to jest takie lenistwo duchowe lub ospałość. Przejawia się to pewnym brakiem zaangażowania, brakiem nadziei czy wrażeniem takiej duchowej pustki.
Takim, myślę, ciekawym przykładem jest to, co pisał jeden z ojców pustyni, Ewargiusz, opisując przykład mnicha, który według niego doświadczał acedii. Tutaj przeczytam ten fragment krótki, ale myślę, że on też obrazuje, jak to było rozumiane. Mnich siedzi w swojej celi, jednak tam nie wytrzymuje. Ciągle wygląda przez okno, czy czasem ktoś nie przyjdzie w odwiedziny. Nie może doczekać się pory na posiłek i żali się na Boga, że czas tak wolno płynie. Potem czyta trochę Biblię, lecz wtedy robi się senny. Podkłada Biblię pod głowę, ale złości się, że jest ona za twarda, by na niej spać. Mnich staje się płaczliwy, ponieważ nie otrzymuje tego, czego chce. Problem w tym, że sam nie wie, co to jest. Myślę, że w tym fragmencie wiele też jest takich informacji na temat tego stanu. Jest pewna taka niechęć do robienia czegoś, co w danym momencie, można by powiedzieć, jest do zrobienia. Tak rozkładając to trochę na czynniki pierwsze, to można by powiedzieć, że ten brak chęci, czyli ta niechęć, oznacza też brak pragnienia jakiegoś. I przy tym chciałabym się zatrzymać, bo myślę, że właśnie jest chyba jakoś tak, że w momencie, kiedy mamy niechęć do robienia czegoś, to znaczy, że tego nie pragniemy. Albo jest tak, że pragniemy, no nie jesteśmy świadomi też tego, czego pragniemy. I w takim momencie, kiedy rozpoznajemy też te takie najgłębsze pragnienia, to jest szansa, że będziemy też mniej zmęczeni, jeżeli coś robimy. Jeżeli rozpoznamy na przykład pragnienie, że chcemy na przykład wykorzystać swoje talenty, chcemy być potrzebni, chcemy lepiej poznać Boga, czy chcemy kochać, wówczas można by powiedzieć, że cokolwiek byśmy jakby robili w tym kierunku, to możemy być mniej zmęczeni. Tak przynajmniej by się wydawało. To jest taka, myślę, indywidualna też sprawa do takiego własnego też sprawdzenia i doświadczenia. I tutaj odpowiedź na pytanie, jak odpocząć, jest najtrudniejsza, dlatego że w przypadku tego zmęczenia cielesnego i psychicznego no mieliśmy dosyć jasne mimo wszystko wskazówki. Tutaj się wydaje, że ta logika jest zupełnie odwrotna, czyli w momencie, kiedy mamy tą niechęć do podejmowania różnych aktywności, w tej na przykład sferze duchowej, wówczas chyba najbardziej pożądana by była taka wzmożona aktywność, czyli chyba coś przeciwnego, trochę podobnie jak to święty Ignacy też mówił. I biorąc to wszystko pod uwagę, możemy też zadać sobie takie pytanie, po co to zmęczenie, po co ono w ogóle jest. I można by powiedzieć, że w naszym życiu pewnie jest tak, że na przemian następują te stany odpoczynku i stany zmęczenia.
I to zmęczenie jest bardzo często takim sygnałem, że nie są zaspokojone albo jakieś potrzeby, i to nie tylko chodzi o potrzebę odpoczynku, albo nie podążamy za jakimiś pragnieniami. Oczywiście to pewnie upraszcza sprawę, ale to są te, które wydają się takie dosyć istotne. Psycholodzy mówią, że właśnie to zmęczenie jest takim ochronnym regulatorem aktywności człowieka. Czyli w momencie, gdybyśmy w ogóle nie słuchali naszego zmęczenia, wówczas moglibyśmy się po prostu tak przeciążyć, że byłoby to zagrażające dla naszego zdrowia albo czasem nawet życia. I teraz już zmierzam do podsumowania. Można by powiedzieć, że w przypadku tego zmęczenia to trochę popadamy tak w pewne skrajności. Mam na myśli to, że z jednej strony unikamy wysiłku. Może być tak, że mówiłam o tym przykładzie chociażby korzystania z windy, tak? Ten bardzo prosty przykład, że często robimy tak, że chcielibyśmy właśnie tego wysiłku nie podejmować, a równocześnie też nie dajemy sobie często tego czasu na odpoczynek. Też pewnie to można by się tej kwestii przyjrzeć. I można by powiedzieć, że w tym wszystkim warto też szukać takiego najprawdopodobniej złotego środka, też dla każdego może to być, myślę, trochę inny ten złoty środek, czy takiej równowagi między odpoczynkiem a aktywnością w naszym życiu. I nie będzie to oznaczało oczywiście, ten złoty środek nie będzie oznaczało bycia trochę zmęczonym. To będzie pewnie to naprzemienne też takie wracanie do regeneracja sił, wracanie do takiej właśnie też równowagi. I to dotyczy pewnie wszystkich sfer, czyli naszego ciała, psychiki, jak i ducha. Na koniec posłużę się taką metaforą. Ona jest związana właśnie z wędrówką po górach i myślę sobie, że wszyscy się pewnie z tym zgodzą, którzy chodzili po górach, że wejście na jakąś większą górę wymaga rzeczywiście takiego wysiłku. To jest taka droga, gdzie jest pewien trud, nie da się tego zrobić bez wysiłku, niezależnie od kondycji takiej fizycznej. Czasami może być tak, że trzeba po drodze przystawać, gdybyśmy się za bardzo przeforsowali, to też niebezpieczna by była dalsza wędrówka, można się potknąć, upaść i tak dalej. Ale jak już dojdziemy na samą górę, to widoki są wówczas piękne, więc warto było, można by powiedzieć, w takiej sytuacji. I podobnie chyba jest w sferze właśnie psychiki i ducha. I tak sobie pomyślałam właśnie, przygotowując tę konferencję, że te rekolekcje, które Państwo odprawiacie, to mogą być właśnie taką duchową wspinaczką. Czyli z jednej strony wymaga to dużego wysiłku na pewno, bo to jest trud codziennej medytacji.
To na pewno jest spory wysiłek jeszcze, jeśli to są rekolekcje w życiu codziennym. A z drugiej strony to można dojść do takiego punktu, gdzie zobaczymy jakieś piękno, które będzie tym pięknem duchowym. I tego wszystkim bardzo serdecznie życzę.